Mroczna strona Drake i Josh. Kto to kurwa jest?
Drake i Josh był z pewnością moim ulubionym programem z czasów świetności Nickelodeon. W końcu kto nie lubił dwóch kochających się braci? Co jednak jeżeli powiem wam, że Drake Bell i Josh Peck w prywatnym życiu tak naprawdę nigdy się nie przyjaźnili, a wręcz, że się nie lubią?
Ja.
Życie obu bohaterów po zakończeniu sitcomu, a także w trakcie jest dość niepokojące. Tym bardziej w świetle niedawnych wyznań Drake'a.
My name is Drake Bell, and I came here today to tell my story. I have never told my story publicly.
W filmie dokumentalnym Cisza na planie, mroczna strona dziecięcej telewizji. Dlatego dziś przeanalizujemy Drake'a i Josha.
Do you feel like you missed out on a normal childhood?
Dobra, to jest jakiś film, jak Julia Żugaj stworzyła kult dzieci. <laughs> A kultu dzieci kurwa nie stworzył pap.
What childhood? I don't know what that means.
Drake Bell i Josh Peck pierwszy raz na ekranach telewizorów pojawili się wspólnie w The Amanda Show. Sukces programu sprawił, że producent Dan Schneider postanowił nakręcić serial, w którym główną rolę będzie grało dwóch przyrodnich braci. Drake i Josh był tworzony w latach 2004
Dokończ. No chodziło mi o Papi i Ash. Był kiedyś dźwięk taki, który się nazywał Papi i drugi to był Ash. I oni robili... Mieli taką grupę Pap i Ash.
2006 i przykuł uwagę rzeszy młodocianych widzów, stając się sztandarowym produktem Nickelodeon. Jednak rola Drake'a i Josha, mimo że z pozoru identyczna, opierała się w rzeczywistości na dwóch zupełnie różnych fundamentach, które najprościej przeliczać można w kilogramach.
<laughs> Nie, do kąta nie, do kąta nie.
Drake był smukłym, przystojnym nastolatkiem, grającym rolę tego kolesia ze szkoły, który zawsze potrafił zagadać do dziewczyn. Josh był za to pulchnym, śmiesznym chłopakiem, ale żarty dotyczące niego kręciły się zwykle wokół jego wagi. Widzowie śmiali się z niego, a nie z jego powodu. Charakter tych ról okazał się wpłynąć później na karierę obu aktorów, a także na ich prywatną relację. Josh Peck w trakcie występów w tytułowym serialu grał nieco w cieniu swojego kolegi, co wpłynęło na jego dalsze decyzje. Z sezonu na sezon można było zaobserwować, jak chudnie. W końcu doszedł do takiego stanu, jaki widzicie na zdjęciu i podobno stał się przystojniejszy niż Drake, a tak twierdzi koleżanka, nie zmyślam. Sam o tym mówił w ten sposób. Świadomie starałem się schudnąć, ponieważ wiedziałem, że mogę być szczęśliwszy i zdrowszy. Zacząłem od przejścia na dietę 1,5 roku temu i dostałem osobistego trenera, ale na pewno mam teraz zdrowszy styl życia. Josh grał w wielu popularnych filmach, niedawno mogliśmy go zauważyć w Oppenheimerze. Przyznajcie się, kto go tam zauważył? Ja osobiście tak. Dubbingował też wiele animacji, na przykład Ediego w epoce lodowcowej.
You just got burned.
Koniec końców, po latach nadal jest częścią świata aktorskiego. Założył też swój kanał na YouTube, który zdobył kilka milionów subskrypcji.
Inaczej wyglądała historia Drake'a Bella.
W czasie swojej kariery w Nickelodeon wygrywał wiele nagród, co zawdzięczał nie tylko swoim umiejętnościom aktorskim, ale też, może przede wszystkim, wyglądowi, który na pewno podobał się niejednej nastolatce oglądającej serial.
Wiek nastoletni
Dobra, widzowie. Jeśli tu jest jakaś widzka, czy uważasz, że Drake jest no, przystojny.
to przecież dopiero początek kariery. A gdy startujemy z wysokiego pułapu, to zdarza się, że później nie mamy już takiej motywacji, aby wznieść się wysoko w górę.
Drake grał w kilku dość niszowych produkcjach i podkładał głos w kilku filmach animowanych, lecz nie stał się mocno rozpoznawalnym aktorem. W pewnym momencie jego kariera odbiła w zupełnie niespodziewanym kierunku. Drake został muzykiem, lecz jego utwory nie cieszyły się dużą popularnością w krajach anglojęzycznych. Wykorzystał więc znajomość języka hiszpańskiego i szybko zdobył sławę, zwłaszcza w Meksyku.
Jednak poza sukcesem Drake miał też wiele problemów.
Narkotyki.
Case number 659324, State of Ohio versus Jared Bell.
W 2015 roku został aresztowany za jazdę pod wpływem alkoholu.
Nie pierwszy raz zresztą ciążyły na nim tego typu zarzuty.
W 2020 roku jego była dziewczyna oskarżyła go o agresję werbalną i fizyczną w stosunku do niej, a
Wersow? On z Wersow był? Co? Freeze ślizga się po Drake'u?
także o niestosowne zachowanie wobec młodszych dziewczyn. Policja wszczęła wobec niego śledztwo, w toku którego oskarżono go o wysyłanie seksualnych treści 15-letniej dziewczynie.
Pojebany. Co?
Oskarżono go o wysyłanie seksualnych treści 15-letniej dziewczynie.
To co on był z Wersow, kurwa, i bawił się w Marcina Dubiela? Co to kurwa ma być? Na Boga!
Podczas gdy miał mieć on wtedy 31 lat.
Drake
I gdzie był Wardęga? Gdzie był Wardęga? Ciekawe, czy Lexi wiedziała.
najpierw zaprzeczył, a potem przyznał się do winy z zastrzeżeniem, że zakończył relację, gdy dowiedział się, ile lat ma dziewczyna.
Co ty mówisz? Prawdę mówię.
W 2021 roku Bell został skazany
No wiadomo. Ta. <laughs> Chłop pewnie tam pisał tylko ja i moja piętnastka. Ah, przyjedź do LA.
na 2 lata w zawieszeniu i pracę społeczną.
Problemy z prawem to jednak nie jedyne, z czym się zmagał. Doskwierały mu także problemy finansowe. W 2023 roku jego żona złożyła pozew o rozwód, a wcześniej o separację. Brian Peck to amerykański aktor, reżyser i producent filmowy, który brał bezpośredni udział w produkcjach Nickelodeon. Mówiąc kolokwialnie, siedział w branży. Był zasadniczo wszędzie w Nickelodeon. Muszę też tutaj wspomnieć, że Brian Peck nie jest w żaden sposób spokrewniony z Joshem Peckiem. W 2004 roku został skazany na 16 miesięcy więzienia za seksualne wykorzystywanie nieletnich. Ofiarą okazał się być Drake Bell.
Co?
A.
Najpierw coraz bardziej się do niego zbliżał, stając na granicy normalności, co nie podobało się tacie Bella. Stał on na przeszkodzie Peckowi, więc postanowił zniszczyć relację ojca z synem, skłaniając Drake'a do tego, by jego ojciec już więcej nie prowadził jego kariery. Drake przeprowadził się do mamy, ale często nocował u Pecka, bo mieszkał blisko planu zdjęciowego i to właśnie tam dochodziło do aktów seksualnych, za jakie został skazany Brian Peck. W końcu dzięki
No ale dobra, no to typ ruchał dziecko stary i dostał 16 lat, 16 miesięcy pozbawienia wolności. Przecież to jest kurwa jakiś skandal. Każda osoba, która wykorzystuje seksualnie dziecko, powinna zostać skazana na karę śmierci. I to tyle.
matce dziewczyny Drake'a, która zauważyła, jak dziwna jest relacja Briana z nastolatkiem, Drake poszedł do terapeuty, u którego nic nie wyznał ze strachu, lecz później powiedział wszystko w napadzie złości mamie przez telefon. Wtedy jego mama zadzwoniła po policję, zaczęło się przesłuchanie, a Brian Peck został aresztowany. Aktor przyznał, jak bardzo odbiło się to na jego życiu, jak skazało jego najlepsze lata kariery i jak wpłynęło na przyszłe życie, które już od zawsze będzie naznaczone piętnem tamtych strasznych chwil. Dwóch zupełnie różniących się od siebie ludzi, którzy rozpoczęli karierę od roli dwóch przyrodnich braci. Jak wyglądała ich relacja w prawdziwym życiu? W mediach społecznościowych można znaleźć wiele ich wspólnych zdjęć.
W 2012 widzimy ich razem na jakiejś domówce, rok później w czasie świąt, kilka razy spotkali się w 2014, w 2015 pojawili się wspólnie w Grandfather, We Obviously Love Each Other. Co jednak stało się, że w 2017 roku Josh nie zaprosił Drake'a na swój własny ślub? Drake zareagował na to dwoma tweetami. Kiedy nie jesteś zaproszony na ślub, komunikat jest jasny. I drugi, prawdziwe barwy dziś się ujawniły. Komunikat jest głośny i jasny. Więzy zostały oficjalnie zerwane. Będę tęsknił, bracie.
Jak wiemy, w 2015 roku Drake zaczął mieć problemy z prawem, ale to chyba nie to przyczyniło się do zerwania relacji. I być może nigdy tak naprawdę się tego nie dowiemy, gdyby nie to, że kilka miesięcy później Josh zaczął zapraszać Drake'a do filmów na swoim kanale.
W 2019 roku Josh wpadł na pomysł, by stworzyć show nawiązujące w swoim założeniu do kultowego już serialu Nickelodeon, z tym, że miał się nazywać Josh i Drake. To wygląda tak, jakby Josh nie chciał już pełnić roli tego drugiego brata. Być może, zwłaszcza że w nowej produkcji Josh miał być dobrze prosperującym agentem nieruchomości, a Drake'owi miano przypisać rolę niespełnionego muzyka, co miałoby oczywiście nawiązywać do jego prawdziwego życia. Drake nie chciał się jednak na to zgodzić, gdyż w wątku jego postaci miały pojawiać się kwestie stereotypowo przedstawiające Meksyk, takie jak na przykład mafia i narkotyki, co z pewnością nie spodobałoby się fanom Drake'a, których ma przecież wielu w tym kraju i gdzie cieszył się dużą popularnością jako muzyk.
I wszystko nagle zmienia rok 2020, kiedy to problemy prawne Drake'a niebezpiecznie skręciły w kierunku kontaktów z nieletnią. Wydaje się, że właśnie to sprawiło, że Josh finalnie oderwał się od swojego Rzekomego przyjaciela. W wywiadzie Josh zapytany, czy kiedykolwiek przyjaźnił się z Drake'em, odpowiedział, że nie.
Mało tego, stwierdził, że nie widzieli się przez 10 lat od zakończenia serialu Drake i Josh.
I knew that Drake and I didn't stay in touch for the 10 years since we had made the show, but no one needed to know that.
Była to nieprawda, bo przecież nieraz udokumentował w mediach społecznościowych swoje spotkania z Drake'em, o których mówiliśmy.
Okej.
Josh powiedział nawet, że zobaczyli się
No i to jest właśnie to, to jest właśnie to. Chłopa tam przyłapali na jakichś wiadomościach, na takiej lekkiej pedofilii i kurwa, ja nie chciał, ja nie wiedział, ja go nie znał. No. Stuprocentowe skurwysyństwo, a widzicie. A ja twardo stoję za swoimi oprawcami.
nawzajem na gali nagród Video Music Awards, która miała miejsce w 2017 roku, a tam powiedział Drake'owi: przeproś moją żonę natychmiast.
Ciekawe, czy wiedział i nie powiedział.
And I remember that I was at the Video Music Awards and I see him there and he sees me.
No. Wardęga gadał do Drake'a, olbrzym idzie, olbrzym idzie jak jakiś psychol. Okej, a skąd to wiesz, Turor?
And I go up to him and I look at him and I go, go apologize to my wife right now.
I to miało być rzekomo ich natychmiast.
Jeszcze raz, no?
And I remember that I was at the Video Music Awards and I see him there and he sees me. And I go up to him and I look at him and I go,
A za co mają przeprosić?
Josh powiedział nawet Drake i Josh.
Nie oderwał się od swojego rzekomego przyjaciela. W wywiadzie Josh zapytany, czy kiedykolwiek przyjaźnił się z Drake'em, odpowiedział, że nie.
Co on tej żonie zrobił? Bo coś mi...
Mało tego, stwierdził, że nie widzieli się przez 10 lat od zakończenia serialu Drake i Josh.
I knew that Drake and I didn't stay in touch for the 10 years since we had made the show, but no one needed to know that.
Była to nieprawda, bo przecież nieraz udokumentował w mediach społecznościowych swoje spotkania z Drake'em, o których mówiliśmy. Josh powiedział nawet, że zobaczyli się nawzajem na gali nagród Video Music Awards, która miała miejsce w 2017 roku, a tam powiedział Drake'owi: przeproś moją żonę natychmiast.
And I remember that I was at the Video Music Awards and I see him there and he sees me.
No ale za co miał ją przeprosić?
And I go up to him and I look at him and I go, go apologize to my wife right now.
I to miało być rzekomo ich ostatnie spotkanie. Rzekomo, bo w rzeczywistości Josh miał bardzo słabą pamięć albo po prostu kłamał, bo po gali Video Music Awards pojawił się jeszcze z Drake'em w kilku filmach na YouTube.
Guys, we're together. What else do you want?
What's happening, everybody?
Przecież w 2019 roku planowali nawet wspólne show z sobą w rolach głównych. Mało tego, Josh dosłownie nagrał się w trakcie gali z Drake'em, jak idą w objęciach.
Dlaczego aktor, który w mediach społecznościowych okazuje tyle serdeczności, nagle odcina się od niego i próbuje odkształcić rzeczywistość tak, jakby jakikolwiek kontakt z nim w przeszłości miał go skazić?
Kiedy Drake zaczął mieć poważne problemy z prawem, stało się jasne, że jego kariera i wizerunek runą w przepaść.
Co więcej, jakikolwiek kontakt z nim, włącznie ten z przeszłości, może pociągnąć w przepaść innych. Drake był fajnym kumplem, dopóki można było się z nim nagrać na YouTube czy na gali, żeby zgarnąć w ten sposób dodatkowy rozgłos i wyświetlenia, wywołując nostalgię wśród dawnych widzów Drake and Josh.
A wy to oglądaliście czy nie?
Jednak z perspektywy nowych informacji, samego wyznania Drake'a Bella w filmie dokumentalnym Cisza na planie, mroczna strona dziecięcej telewizji, cała sytuacja wygląda kompletnie inaczej, a łatwe ocenienie Drake'a jego problemów z alkoholem, z prawem czy z narkotykami zdaje się wyglądać w zupełnie innych barwach. Jednak patrząc na relacje Drake'a i Josha w serialu i w wykreowanym w social mediach, a prywatnym życiu, należy zadać pytanie, czy powinniśmy się temu dziwić? Czy ludzie, których zawód polega na udawaniu przed kamerą, potrafią przestać udawać, gdy już schodzą z planu zdjęciowego? Przecież nie od dziś wiadomo, że media społecznościowe służą do niczego innego, jak pokazywaniu swojego życia tylko w dobrym świetle, na kreowaniu, a nie odwzorowywaniu swojego wizerunku. Przytulanie się z Drake'iem było pozytywnie postrzegane, potem przestało, więc zużyte już narzędzie do nabijania wyświetleń trzeba było wyrzucić. Drake nigdy nie powiedział o Joshu złego słowa, bo lata spędzone wraz z nim na planie były dla niego szczytem jego aktorskiej kariery. Josh natomiast całe życie próbował uciec od swojej dawnej roli śmiesznego, niesfornego grubaska, więc dawny brat był dla niego tylko instrumentem w kreowaniu wizerunku.
Okej. Pojebane, nie? No nie wiem. Myślę, że roztrzęsiony jestem, roztrzęsiony jestem. Nie wiem, co mogę powiedzieć, jestem roztrzęsiony. Cały się roztrząsłem.